Powiem wam, że przejeżdżałem przypadkiem tędy tutaj, stanąłem na stacji Moja przy głównej trasie na Warszawę, przy tej starej drodze i natknąłem się na takie piękne oto okazy. Zobaczcie sami. Warszawa M20, Warszawa 203, M20 to jeszcze ta garbuska tak zwana. Proszę. A dowiedziałem się, że to jest kolekcja właściciela, którą zbierał od 40 lat. Coś pięknego. Zobaczcie, teraz Fiat. Fiat w wersji tej na licencji włoskiej, MR. Też. Na takim robiłem prawo jazdy i zdawałem egzamin. Pozdrawiam instruktora z technikum. Polonezy, proszę. Szkoda, że tu się tak odbija światło, ale jest też ten polonez 1500 z kwadratowymi właśnie światłami z tyłu. Mój sąsiad ma takiego. O, proszę bardzo. I syrenki. A syrenkę z kolei mieliśmy, jak byłem mały. Oczywiście nie tą, bo to jest ta starsza z drzwiami otwieranymi na zewnątrz. Czyli to jest ta Syrena 100. A my mieliśmy taką 105L i pamiętam, że z rodzicami jeździliśmy ją, najdalej z Krakowa byliśmy w Niepołomicach i zawsze się coś w niej zepsuło. Także jak tata ubierał białą koszulę, to było zawsze już po sprawie. Zobaczcie, jaka piękna. No i mamy jeszcze zastawy. Piękna zastawa, taka klasyczna. 1100. I ta starsza zastawka. Malutkie auto. Piękna kolekcja, jestem może już w połowie, ale coś pięknego. I teraz przechodzimy do maluszków. Fiat Micros MR300, też z drzwiami na zewnątrz otwieranymi. Znaczy przodem. O, zobaczcie, jakie maleństwo. No i tu już mamy klasyki kolejne. Skoda. Skoda Octavia, proszę. Czyli to jest pierwowzór tego modelu, którym teraz jeżdżę. Także naprawdę coś pięknego. Skoda 105.
Proszę. Maska się fajnie na bok otwierała w tych Skodach. Silnik z tyłu. No i przechodzimy do zabytków zza wschodniej granicy. Moskwicz 407. One były robione z bardzo grubej blachy. Pamiętam, że aż krążyły niektóre historie, że po prostu milimetrowa blacha była w nich użyta do produkcji. No i nieco nowszy Moskwicz 408. Piękna sprawa. Dla miłośników Trabantów, czyli DDR 601, 600. On był taki bardziej zaokrąglany. Proszę, zobaczcie, jakie szczegóły. No i zostało nam jeszcze trochę, powiem wam, że nie spodziewałem się, że jest ich aż tyle. Zostało jeszcze no z 10 samochodów. Dacia. I to ta Dacia, nie rumuńska prawdziwa, nie Renault teraz. Zaporożec to był klasyk. On chodził jak był chłodzony powietrzem, z tego co pamiętam, i chodził jak taki mocny czołg albo ciągnik rolniczy. Te wloty powietrza właśnie do chłodzenia znajdowały się tutaj. Chciałbym go jeszcze usłyszeć tak na żywo. I zobaczymy, co tutaj jeszcze. Nie byłem tu wcześniej, idę pierwszy raz, także zaskoczony jestem, tak jak i pewnie wy. Tam piękny kombajn. O. Wartburgi. Jest. 312. Proszę, jaki piękny znaczek. Automobilwerk. Coś pięknego. No i ten 353S. Śmiano się, że... O, zobaczyłem już kolejny samochód i uśmiech na moich ustach, ale zobaczyłem, co do tego Wartburga, to był jedyny samochód, do którego do bagażnika mieścił się telewizor Rubin. To zobaczcie teraz, jaki ma ogromny bagażnik. Charakterystyczny piesek. A teraz wam pokażę samochód taki, który mieliśmy też, którym jeździłem do szkoły, jeździłem nim do technikum. Był w kolorze czerwonym, a tutaj jest Łada 206. Niesamowity samochód. W porównaniu do dużego Fiata była o wiele zrywniejsza, taka żwawsza. Zobaczcie, jaka wykończona. Proszę. Coś pięknego. Te zdobienia, listwy. Szkoda, że nie można dostać się do środka, ale i tak jest piękna. I te charakterystyczne lampy z tyłu. To jest 1300 SL, my mieliśmy akurat 1500 S. Że były różnego rodzaju wersje. Później weszła Łada Samara, którą też tutaj widzimy. O.
I w tamtych czasach wycieraczki na przednich reflektorach, coś niesamowitego. Proszę. Idealny stan widzę nawet w środku zachowane jak nowe. Ścięty tył, trochę jak polonez. No i mamy Mistrzostwo Świata. Na sam koniec została nam Wołga. I to ta starsza z tym ryjkiem. Coś niesamowitego. M21. Proszę, jakie wloty powietrza. Przypomina amerykańskie samochody i z nich była też ściągnięta przez inżynierów rosyjskich. Podobne jeżdżą do tej pory na Kubie. No i ta Wołga, która porywała dzieci, którą straszono dzieci, że zatrzyma się czarna Wołga, to był właśnie ten GAZ 24. Niesamowita historia motoryzacji. Tu już są nieco nowsze klamki. Chyba pamiętam, że jeszcze były takie klamki normalne, chwytane zewnętrzne. To już jest jakiś nowszy model, wydaje mi się. Proszę. I Wołga. Także piękna niespodzianka podczas drogi. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Szkoda, że są zamknięte, ale gratuluję właścicielowi. I w opisie do filmiku dam pineskę z tym miejscem, tak abyście mogli sobie tutaj podjechać, jadąc na przykład z Piotrkowa do Warszawy. Pozdrawiam. A najbardziej sentyment oczywiście do tej Łady. Piękny samochód.